Mam taką zaprzyjaźnioną rodzinę, z którą ostatnio tak nie mam możliwości zbyt często u nich bywać, ale jak już zajadę, to chcemy bardzo intensywnie ten czas wypełnić. Zasiadamy przy biesiadnym stole albo przy smacznej kawie, nie możemy się nagadać. I jak do nich zajeżdżam, to mam takie pozwolenie na to, aby popykać fajeczkę. Tutaj od razu muszę nadmienić, że nie namawiam do żadnych zdrożności, bo wbrew pozorom tak naprawdę fajka nie ma wiele wspólnego z papierochami. W każdym bądź razie tam sobie siedzimy, pijemy kawę, ja pykam fajeczkę i już wyjechałem, zapomnieli w ogóle, że już u nich byłem i przyszła teściowa tam do nich w jakimś czasie i tak wchodzi do mieszkania i mówi: o, ksiądz Krzysztof był. <laughs> No oczywiście ona to wyczuła po aromacie, dlatego że te tytonie, dobre tytonie, one są właściwie wędzone i mają taki przyjemny aromat i są lepsze niż odświeżacze i bardzo długo się utrzymują w powietrzu. Ale to był taki znak. Nie trzeba było mnie zobaczyć, nie musieli wiedzieć o tym, że byłem, a wystarczył tylko ten zapach i wiedzieli, że ja byłem. I mówię o tym dlatego, ponieważ dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, abyśmy byli znakiem dla tego świata obecności pośród nas Jezusa Chrystusa, znakiem tego, że do Chrystusa należymy. O czym mówi ta dzisiejsza liturgia, w której uczestniczymy? Otóż Pan Jezus mówi do apostołów zgromadzonych w wieczerniku, dzieje się to jeszcze przed wydarzeniami paschalnymi, mimo że przeżywamy okres wielkanocny, to liturgia daje nam ten opis przedpaschalny i Pan Jezus wtedy mówi do apostołów: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. I żeby zrozumieć, o co Panu Jezusowi chodzi z tym nowym przykazaniem, to należałoby ten fragment Janowej Ewangelii czytać od końca, bo ostatnie zdanie tego fragmentu brzmi następująco. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. A zatem ta miłość wzajemna wśród uczniów Jezusa Chrystusa ma być tym znakiem, tą wskazówką, do kogo tak naprawdę należą. Więc trzeba nam się tego nauczyć. Tym bardziej więc trzeba nam wniknąć w to zdanie, które Pan Jezus wypowiada. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Dlaczego Pan Jezus mówi nowe przykazanie? No jakie nowe przykazanie? Czy naprawdę ono było nowe? No przecież w Starym Testamencie już przykazanie miłości obowiązywało, kiedy Mojżesz otrzymał od Pana Boga dekalog, otrzymał przykazania Boże, no to one już były. A jeżeli chodzi o przykazanie miłości, no to też funkcjonowało. Pan Jezus powiedział nawet, odnosząc się do Bożych przykazań, że nie przyszedł je żadne z tych przykazań znieść, ale wypełnić. A więc daje nam tę wskazówkę, jak należy interpretować przykazania, co jest istotą przykazania, bo w tamtych czasach bardzo często właśnie odnoszono się do przykazań jako do norm prawnych. To było suche prawo, które trzeba było wykonać dla samego prawa, a Pan Jezus uczy właśnie interpretować i wchodzić w istotę tych przykazań i tego bardzo pięknie Pan Jezus uczy. Ale no co z tym przykazaniem miłości? Przecież no było miłuj bliźniego swego jak siebie samego i wiele innych przykładów, fragmentów w Starym Testamencie nam wskazują ewidentnie na miłość. Dlaczego Pan Jezus mówi, że nowe przykazanie miłości nam daje? Otóż na czym polegała ta nowość? Otóż tam nawet możemy powiedzieć, że Pan Jezus nie używa słowa nowe przykazanie, bo w języku greckim, bo w takim języku jest napisana Ewangelia, gdyby Pan Jezus chciał powiedzieć o przykazaniu jako przykazaniu, to wówczas byłoby użyte greckie słowo nomos, to znaczy norma, nakaz, prawo. Takiego słowa by użyto. Natomiast tam jest użyte słowo entolen. Tolen to znaczy azymut, kierunek, czy jakiś tam drogowskaz, wskazówka, a to en, ten przedrostek przed tolen, to oznacza no, wiele znaczeń, ale między innymi w środku, coś, co się znajduje wewnątrz, albo wespół z czymś, w łączności z czymś. A więc entolen, greckie słowo, oznacza wspólny azymut, wspólny kierunek, wspólne trwanie w tym oznaczonym celu, do którego się zmierza. A więc Pan Jezus mówi, że to ten nowy kierunek, współkierunek wasz, to co będzie dla was wspólne, to wspólne wpatrywanie się, to będzie ta wzajemna miłość. I ta miłość jako nowe przykazanie, ono jest nowe dlatego, że mamy się tak miłować, jak Pan Jezus nas umiłował. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. A jak Pan Jezus nas umiłował? Ano, tak nas umiłował, że ofiarował siebie, mimo że na tę miłość nie zasługujemy, to On oddał siebie w ofierze na krzyżu. Na tym ta nowość polega, więc nie miłujemy tylko tych, którzy nam dobrze życzą. To, co w innym miejscu Pan Jezus powiedział, że Ci, którzy Boga nie uznają, ci, którzy nie należą do Boga, też potrafią pożyczać, bo oczekują tego samego i pozdrawiają się, są dla siebie życzliwi. I oczywiście tak, że nie trzeba należeć do Pana Boga, żeby być miłym, przydatnym dla kogoś, serdecznym, pomocnym. To żadna sztuka. Natomiast sztuką jest miłować nieprzyjaciół, że tych, którzy cię krzywdzą, ci, którzy cię ranią, żebyś stać cię było na przebaczenie, na miłość. Nawet ta miłość wobec nieprzyjaciół. Jest to bardzo trudne i wręcz nawet dla ludzkiego serca, tak po ludzku patrząc, to jest to niemożliwe. A Pan Jezus mówi, zobacz, właśnie to nowe przykazanie nie jest proste, nie jest łatwe, ale jest możliwe, jeżeli się oprzesz na mnie, jeżeli poczujesz się, że jesteś mną, mamy być drugimi Chrystusami, aby właśnie tak patrzeć na świat, jak On patrzył, żeby właśnie nawet ci, którzy nas krzywdzą, tak jak my krzywdzimy Pana Jezusa, każdy grzech wykracza przeciwko Jego miłości, każdy grzech Go rani, a jednak Pan Jezus mówi, a ja nie przestaję Cię kochać, rani mnie to, ale ja Cię kocham i za Ciebie oddaję z tej miłości swoje życie. I dlatego trzeba, abyśmy się tej miłości uczyli, choć jest to bardzo trudne. To jest nowe przykazanie, abyśmy się tak miłowali, tak na siebie patrzyli, jak Pan Jezus na nas patrzy. Tak jak święty Paweł daje przestrogę w jednym ze swoich listów, kiedy właśnie mówi, że baczcie, żebyście się wzajemnie nie pozżerali. Taka była relacja już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, gdzie nie zawsze to wychodziło. Jest to trudne, ale tego się przez całe życie uczymy, abyśmy tak oddychali miłością, jak Pan Jezus oddychał. Amen.